Cześć, witam Was wszystkich serdecznie. E, Dzisiaj przyszła do mnie dość spora paczka mm, z kartami z Club World Cup dwa tysiące dwadzieścia pięć i otworzymy część tych rzeczy dzisiaj, mm, resztę później. Będzie też uzupełnianie albumu pomiędzy, bo no już trochę podejrzewam, że tych kart będzie. E, Tutaj jakieś karty gratisowe dostałem z Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Jeżeli ktoś by był zainteresowany, to mogę odsprzedać lub się wymienić za coś. Ym, I ja już wcześniej tą paczkę generalnie otworzyłem i zamawiałem, e, tą dużą paczkę. Dwa takie oto boksiki. Tu jest drugi. W jednym jest bodajże dwadzieścia cztery saszetki są, tak, dwadzieścia cztery. E, tutaj jest duża pucha. Oj, nie zmieści się. I właśnie tutaj albo dostałem w gratisie, mm, albo coś się nie zgadza, bo dostałem dwa razy zestaw startowy, zamawiałem raz. Także otworzymy dzisiaj dwa zestawy startowe i myślę, że, em, dwanaście paczek z boksa możemy otworzyć. Pozwólcie, że otworzę za kamerami ten zestaw startowy, bo raczej mi się nie zmieści do kadru. Ops. Paczuszki, karty akurat odwrócone, także nie widziałem. Mm, Albumu nie będę wam pokazywał, mm, chociaż pokażę. No jest album. Album jak to album. I pierwsza limitka. Michael Olise. Piękna karta. João Cancelo. Erling Haaland. No i zsuwają się te karty. I czwartą jest Palmer. Tak jest, Palmer. Bardzo liczyłem na jego limitkę. Ja jestem fanem Chelsea i właściwie tylko dlatego zdecydowałem się na, em, kupienie tej kolekcji i zbieranie, ze względu na to, że no, Chelsea wygrała, em, te um, klubowe Mistrzostwa Świata. Vitinho, prawie jak Vitinho. O, Sergio Ramos, João Neves, to już jest chyba duplikat. Leonardo Barreiro z Benfiki, Crowd Hero, Mendoza oraz Game Changer Igor Jesus. Lecimy z drugą paczką i przekładamy. I mamy Magic and Jamal Musiala. No i tutaj te karty specjalne będę odkładał w inne miejsce. Następnie Thomas Belmonte, um, <laughs> argentyński zawodnik River Plate, River Plate, Lopez, emblem Stefana Mediny, o i bazówka Noniego Madueke, zawodnika obecnie już Arsenalu. Kolega zaliczył trzy kluby już londyńskie: Tottenham, Chelsea i Arsenal. Saki, Kovacic, Estevão. Fajnie, liczę, że też trafię jego limitkę, bo to już jest właściwie zawodnik Chelsea. Rodrigo to, to też duplikat. Emblem e, urugwajskiego zawodnika reprezentującego barwy Flamengo i Bradley Barcola. Goal Machine. E, dobra, polecimy z drugim zestawem startowym. Otwieram go tylko ze względu na limitki. Oj, wypadły tutaj te limitki. Jedną podejrzałem, jest to Rodri. A więc fajnie, bo bez powtórki. Jest Kenan Yildiz, również bez powtórki. I Harry Kane, również bez powtórki. Czyli w sumie bardzo fajnie. I tutaj mamy Juliana Alvareza, czyli dalej bez powtórki. Piękna sprawa jak na razie.
Dobra. Samu, to jest chyba Samu Omorodion generalnie. Nie wiem, czemu to jest a jakieś co, coś dziwnego napisane. W sensie możliwe, że tak też ma na nazwisko, bo ci, jak wiadomo, zawodnicy z Hiszpanii, z Portugalii, z Brazylii potrafią <laughs> mieć po parę nazwisk. Miguel Merentiel i Game Changer Federico Valverde. Super sprawa, fajny trafik. I lecimy z kolejną paczką. I tutaj mamy Lakawa, Moi Caicedo, to jest duplikat, Kalidou Koulibaly, uj, izraelski zawodnik, Crowd Hero Gustavo Gomez oraz Perez Titan karta. I lecimy z ostatnią paczką z drugiego startera. Prawdopodobnie ten drugi album sobie na coś wykorzystam. Jeszcze nie wiem do końca na co, ale no, zobaczymy. Hector Moreno, Samuel Xavier, Jamal Musiala, Angel Estrada, emblem arabskiego zawodnika i Magician Joshua Kimmich. I otworzymy jeszcze w sumie tą dużą paczkę i później w następnych openingach polecimy już z tymi boksami, puszkami. Nie wiem, jak tutaj jest z tymi kartami specjalnymi. No i mamy Titan Wes Fofana, to chyba też już duplikat. Crowd Hero, Williams, legenda, już grająca jeszcze dalej, Thiago Silva, Crowd Hero.
Thomas Miller, Crowd Hero, emblem Diego Costa i tutaj bazóweczki, egipski zawodnik, angielski zawodnik reprezentujący barwy Porto, Montiel, Christopher Nkunku, Erling Haaland na bazówce, Gonzalez, Bradley Barcola, Marcos Rojo, El Motie, Levi Colwill, Sarakini, Saracchi, Marcus Thuram, Ander Herrera, Den Heyer, John Arias, Pacela i tutaj są jakieś grubsze chyba trafy. Top Keeper, um, Manuel Neuer, Robert Sanchez, Top Keeper. I tutaj mamy Legend z egipskiego klubu, legenda Magician Rodrigo de Paul i Sam Achehoa Goal Machine. I to by było na tyle w tym openingu. W następnych odcinkach otworzymy te paczki. Jeszcze czekam na parę innych paczek z trochę innych kolekcji. Także zapraszam do oglądania następnych rzeczy, subskrybowania i lajkowania.